Usiądź lub połóż się w wygodnej pozycji. Nie krzyżuj nóg, oprzyj ręce na kolanach. Zamknij lub przymknij oczy. Zacznij od zauważania swojego oddechu. Nie próbuj go zmieniać. Skoncentruj się na każdym oddechu. Pierwszych kilka oddechów będzie prawdopodobnie płytkich, ale z każdym kolejnym wdechem pozwól, aby więcej powietrza wypełniało Twoje płuca. Wtedy Twoje oddechy stopniowo staną się głębsze i pełniejsze. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wdychaj i wydychaj powietrze powoli, głęboko, spokojnie. Zwróć uwagę na odczucia, które pojawiają się podczas wdechu. Uczucie powietrza, które przechodzi przez Twój nos, gardło i wypełnia płuca. Kiedy wydychasz, zauważ, jak Twoje płuca się opróżniają. Powietrze przepływa z powrotem przez Twoje usta lub nos. Wdech, wydech, wdech, wydech. Oddychaj tak jeszcze przez chwilę. Powoli i głęboko.
Teraz przekieruj swoją uwagę na myśli i emocje. Wyobraź sobie, że stoisz u drzwi zamku. Ty tu rządzisz. Decydujesz, kto wchodzi i wychodzi przez te drzwi. Jesteś strażnikiem. Przez te drzwi nie przechodzą ludzie, ale twoje myśli i uczucia. Nie chodzi o to, żebyś zadecydował, żebyś zadecydowała, które myśli wpuścić. Jeśli podejdą do drzwi, muszą zostać wpuszczone. Inaczej rozbiją obóz przed tymi drzwiami i będą walić w nie coraz mocniej i mocniej, żeby dostać się do środka. Witaj każdą myśl i emocję, która się pojawi, po prostu zauważając jej obecność, zanim pojawi się kolejna myśl lub emocja. Akceptuj każde doświadczenie, które się pojawia. Oto gniew pojawił się u drzwi. Oto smutek. Pojawiła się myśl o przeszłości. Znów pojawił się gniew. Pojawiła się radość. I tak dalej.
Zauważając każdą myśl i emocję, po prostu uznając to, że jest, pozwolisz jej przejść przez drzwi. Nie będzie krążyła w pobliżu. Myśli lub emocje mogą wracać raz za razem, ale zobaczysz, że nie trwa to długo. Po prostu przechodzi, a następnie powstaje kolejne doświadczenie. Spróbuj teraz jeszcze przez chwilę zauważać i obserwować swoje myśli i emocje. Teraz weź trzy głębokie, spokojne oddechy i kiedy będziesz gotowy, kiedy będziesz gotowa, wróć do swojej rzeczywistości.